Za krzyżem, za znaczkami.
Idziecie? Chodźcie, chodźcie, sprytnie. Żebyście w końcu wyszli.
Raz, dwa, trzy. Mariusz.
No to w imię Boga i z Maryją. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. W drogę!
W wolnym tłumaczeniu pośle. Z Bogiem, z Bogiem, do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Na Częstochowę! Jesteśmy już o trzy kroki bliżej. Żegnamy was, alleluja, żegnamy was, alleluja, żegnamy was, alleluja, żegnamy was. Alleluja, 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 żegnamy was. I jeszcze raz. Żegnamy was, alleluja, żegnamy was, alleluja, żegnamy was, alleluja, żegnamy was. Alleluja, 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 żegnamy was. Jeszcze raz!
Czego? Paweł, dzięki bardzo.
Lewa wolna! Lewa! Jest może przygotowanie modlitwy wierni, będziecie mogli włączyć się też w modlitwę różańcową. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał się włączyć w posługę na mszy świętej, czy włączyć się też w prowadzenie różańca, pozdrawiamy Dobre Media! Będą nam towarzyszyli. I Marka pozdrawiamy.
Biegną bez zmęczenia. Jeszcze raz! Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Tak, zbliżamy się już, słuchajcie, do postoju, przywitamy. Witamy Was, alleluja! Witamy, Was, alleluja, witamy was, alleluja, witamy was, alleluja, witamy was.
Idźcie do kościoła.
Alleluja, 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 witamy was. Szczęść Boże wam, alleluja, szczęść Boże wam, alleluja, szczęść Boże wam, alleluja, szczęść Boże wam. Alleluja, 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 szczęść Boże wam. Szczęść Boże wam, alleluja, szczęść Boże wam, alleluja, szczęść Boże.